Raz w ogóle takim pustym samolotem będę leciał, zobaczcie, jak to wygląda.
Obok
Nie ma ludzi prawie, może 30 osób jest całkowicie, a tak to nie ma ludzi. Jak się czujesz? Tutaj z ziomeczkiem będę leciał dzisiaj.
Świetnie się czuję. Siemanko, witam wszystkich.
<laughs> No.
<laughs> Ale ja się stresuję, bo myślałem, że to jest takie, nie wiem, patrz.
Nie ma stresu. Dobra. No to już jesteśmy. Idziemy teraz w sumie nie wiem, czy na autobus, czy na pociąg, bo szybszy jest autobus, ale tutaj nie widzę. Chyba na pociąg będziemy musieli podejść. Ta, dobra.
Polska? Polska.
No.
Kurde.
Kurwa.
Kurde.
<laughs> Tutaj macie stację pociągów. Na takim parkingu w sumie jakby u góry. Tu się idzie, nie? Tu gościu nas zaczepił. Już powiedział, czy z Polski jesteśmy i zaczął coś gadać, nie? Kurde, bo zresztą słyszeliście przed chwilą, tam poszedł. I co? No tak to wygląda, nie? Tak wygląda. Zresztą, o, stoją tu pociągi zresztą nawet jeszcze. Także no, dobra, trzeba bilet kupić.
Kamerka?
Nie. Hello, two ticket to Bucharest North. This... Cash, cash, cash. For two? Nie? <laughs> Kolega nieobeznany tutaj. <laughs> Okej, thank you. Dobra, co, kupiliśmy, zaraz mamy odjazd, tylko pytanie, ile kosztował jeden? A, jeden kosztował 6, czyli macie około 6, 5 coś, 5 złotych za bilet, no także spoko, nie?
Tak.
Dawaj tu. No i wysiedliśmy na stacji jakiś Bukareszt Nord, czyli na ostatniej w sumie stacji. I tu chyba macie dworzec kolejowy, nie? Tu każdy wysiadł tak naprawdę, także też idziemy i idziemy kupić bilet do wioski tej Sinaia, bo jedziemy w górach. Także tak to tu wygląda. O kurde, ale fajny dworzec, ale ładnie to wygląda.
No ładnie, ładnie.
Pa, zobaczcie. Fajnie, nie? Ładnie to wygląda. Najbardziej mnie wkurza, wiecie co? To, że tu nie ma tej klimatyzacji w pociągach. To jest wkurzające najbardziej, nie? To mi się, wam powiem, z takim PRL-em kojarzy u nas, ale bardzo fajnie to wygląda. Taki kontrast jest, taki, naprawdę ma to swój klimat fajny, nie? Zobaczcie, taki kontrast. Tutaj wiecie, mnóstwo tych wszystkich rzeczy, nie? Tutaj macie pizzę też, coś tam. Możecie sobie kupić, nie?
Subway, restauracje, to, tamto. Także spoko, mega. Macie jakieś sklepy nawet publiczne. O skurczysyn, tu macie kasy biletowe. Poczekajcie, dawaj chodź na rozkład, ja chcę zobaczyć. Na rozkład. Tu nie ma naszego miasta, nie wiem czemu w sumie tej wioski, ale przez tą wioskę jedzie.
Gdzie my w ogóle jedziemy?
Sinaja się nazywa wioska, ale tu nie widzę jej. Braszów. Tu gdzieś powinien być na tej stacji. No jeszcze zobaczcie, jak to fajnie wygląda, mówię, ten kontrast tak z daleka, nie? Fajnie, mega to wygląda. Tu macie chyba jakieś, nie wiem, czy to metro, czy coś. I tu już wychodzimy się, o kur...
Może jakiegoś KFC spróbujemy.
Patrz, jaki tam jest ten PRL, nie? Zobacz, patrz, jakie poniszczone bloki, strasznie, no. To jest tak z 20 lat wstecz jeszcze bym powiedział za Polską, a przecież Rumuni mieli większe PKB niż Polska kiedyś. Jak Polska wyszła z komunizmu. Także no...
Ale tak na pierwszy rzut oka powiem ci, że bieda, bieda, nie?
Pierwszy rzut oka bieda, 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 bardzo bieda, no.
Biednie.
Ale będzie fajnie, bo to jest taki, wiecie, kierunek dość ciekawy moim zdaniem.
Właśnie dużo tak zauważyłem tutaj wokół dworca jakichś
No, zawsze jest na dworcu bezdomni, jakieś ściany, no strasznie tak starodawnie jest mega, nie?
bezdomnych, nie?
Także no mówię, to fajnie, ale tak wiecie, znowu o 20 lat wstecz się cofamy, tak jak w Czarnogórze albo w Mołdawii. Także no spoko, dobra, to jest chyba wejście, nie? Tak. Dobra, wchodzimy.
Właśnie.
Zobaczymy szybko picia.
Dobra,
Tu macie piwa na szybkości.
szukamy, nie wiem jak to.
O, tak to wygląda.
Dobra, na razie.
Dobra, szukamy coś do picia, kupimy i zaraz zawijamy na ten dworzec, nie? Także nie będę tu przynudzał. Patrzcie, tak samo jak na przykład w Mołdawii macie trolejbusa, nie? Tutaj też jeżdżą, także spoko w sumie. No, kupiliśmy w sumie po browarze takim ich tutaj rumuńskim, Fusti i jakiegoś tam Twixa, coś takiego, taki zestawik. I za to ile daliśmy? Ja dałem 17 chyba, co? Dawaj szybko.
Chyba nie.
Kurwa. Ty, bo zielone. Ty.
Czekaj, bo ja nie zamknąłem tego.
<laughs> No taka akcja. Już był mandat zaraz, nie no. Dobra, lecimy na dworzec do tej kasy biletowej. I do kasy i zobaczymy, wiecie, zobaczymy po prostu jak tam jest, nie? Bo tam jest kolejka duża i zobaczymy, jak tam dojechać do naszej wiochy, bo tutaj nie widziałem na rozkładzie, także no nie wiem. No i siedzimy już w pociągu, zobaczcie, jakie są śmieszne pociągi, takie, to są te, co się śpi w nich, kuszetki, tak? To się nazywa chyba u nas w języku i takie jak z kosmosu, takie kabiny są, nie? Takie śmieszne. Pierwszy raz takim jadę. Mamy za 20 minut chyba albo 15 odjazd i będziemy 2,5?
Tak, i będziemy jechali 2,5 godziny, świetnie. Tak, tak pokazuję.
No, z 2,5 godziny chyba będziemy jechać albo coś takiego, także trochę czasu jest, nie?
Chłop nie wie, gdzie jesteśmy. No i tak to wygląda, ludziska. Wysiedliśmy tam trochę wcześniej, tam mogliśmy wysiąść, ale tu wyszliśmy tutaj, nie? Tu jest właśnie peron, ja czytałem o tym, dosyć ładny.
No tu już ładniej niż tam, jak co, gdzie byliśmy wcześniej.
No i tu takie właśnie góry są. I co? I teraz dobra, chodźmy tam na tamtą stronę, bo no 2,5 godziny.
2,5 godziny drogi. Mili Państwo.
I teraz wiadomo, musimy przejść tam na tamtą stronę, bo tam jest nasza wiocha, w sensie nasz hotel. Witajcie widzowie, jesteśmy w apokaliptycznym świecie. Czekaj. Jak to wygląda, nie? Ogólnie to już widać na pierwszy rzut oka, że jest dużo turystów, nie? No bo widać, bo to jest niestety turystyczne miejsce, także tu widać będzie cały czas turystów. Patrzcie, tak to wygląda, nie? Ładnie.
Muzeum.
Czekaj. Widzicie, znajdujemy się w Sinai, jest to jedno z najpiękniejszych miasteczek w Rumunii oraz najbardziej znanych, położone w Karpatach, 800 metrów nad poziomem morza. Natomiast sama nazwa miasteczka nosi nazwę od klasztoru, który został zbudowany w XVII wieku przez mnichów, którzy uczęszczali na górę Synaj. Stąd też właśnie wzięła się nazwa Sinaia. Karpacz w sumie, nie?
Karpacz Zakopane? Nie wiem, no.
Dosłownie, no tylko trochę inna architektura, bo wiadomo, rumuńska. <laughs> Dobra, patrzcie jakie restauracje tu. No, tu...
Trzeba jutro coś zjeść dobrego.
Oj, tu pewnie trochę...
Ale powiem wam, że naprawdę nie jest tanio w markecie.
No nie, nie jest, szczególnie tutaj.
Takie kabanosy chyba no, drożej niż w Polsce, nie? Zwykłe.
No ta, no bo tak samo tortille, patrzyłem to za 8 tortilli zwykłych chyba z 15 zł, 16.
Wziąłem paczkę kabanosów.
Patrzcie jakie tam górki ładne w oddali widać. No ogólnie się okazuje, że mamy z 20 minut hotel od tutaj centrum, także no troszkę pójdziemy. <laughs> Nie no, w sumie z 20, bo to tak gada głupoty.
Chyba 30 minut.
Subskrybujcie kanał TrippyDan.
Także nie wiem, co powiedzieć, bo jestem na kabanosach.
<laughs> No ludziska, także jesteśmy zmachani trochę, ale jeszcze nie jesteśmy.
Od rana.
<coughs> O kur...
Turystyczna miejscowość.
<laughs> To podobno jakaś tawerna jest, tak?
<laughs> Tawerna 7000 opinii.
Mówiłeś tawerna jakaś. No i po w sumie ile? Pół godziny chodzenia dotarliśmy, to jest chyba tutaj, wiecie? No, w takim otoczeniu w sumie widzicie jakim? To jest chyba ta tawerna, zobaczcie.
Tam jest ta tawerna, ona ma dobre opinie, nie?
A jest, no jest.
No tam o. Także spoko, a my tu mamy domek chyba, właśnie tu o.
Dobra.
Także idziemy się zameldować i zaraz zobaczymy co i jak.
Tak jest.
<laughs> Jakaś ta małżeńska łazienka, nie? Wyszło, że nawet nie wchodziliśmy do recepcji, tylko powiedział jaki numer pokoju, że tu są klucze, bo płaciliśmy już wcześniej i tak to wyglądało. No taki pokój, wiecie, no skromny, nie? Skromny jest. Tu telewizorek.
Ale po co człowiekowi więcej?
Ta, po co w takim miejscu, no właśnie, po co w takim miejscu komuś...
Szkoda pieniędzy na takie rzeczy.
<laughs>
Nie pytajcie, nie pytajcie.
<laughs> Nie jesteśmy homosiami. No i tutaj w sumie co? Tutaj jest taki...
A i tutaj mamy jeszcze ten, tylko niestety nie ma żadnego ciekawego widoku, żeby wieczorkiem posiedzieć, popatrzeć się.
No bo to w takim...
Ale zawsze coś, nie?
Tam na co się popatrzeć? Tu możecie popatrzeć na ludzi. <laughs> Ludzie tutaj...
Chciałem powiedzieć, że zjemy kolację, ale zostały nam chipsy tylko, więc...
No ta, romantyczną kolację od razu.
Tak, romantyczne.
<laughs> A i tu możecie sobie usiąść.
Ale w sumie ma to jakiś klimat taki...
No ma to taki starodawny trochę jednak, nie?
Fajny.
Ładnie to wygląda. Dobra, lecimy, zobaczymy zaraz, obczajmy co i jak.
My już tu wykładzinę ubrudziliśmy.
<laughs> Poobczajamy i najwyżej, wiecie, i najwyżej jeszcze tutaj wrócimy. Zobaczymy, czy do jakiegoś sklepu i pójdziemy, a jutro rano może wstaniemy i pójdziemy w te góry, nie? Żeby pójść na jakiś szczyt, także zobaczymy. Yeah. Kurwa, nie uwierzycie nam, ale podejrzewam to, ale tam był prawdziwy niedźwiedź.
Ja pierdolę. Tak, mnie mama do mnie napisała, że niedźwiedzie. Pół godziny temu i normalnie niedźwiedź był.
Nie uwierzy... Wiadomo, że nam nie uwierzycie w to, ale tam na drodze, kurwa, nawet, no wiadomo, nie nagrywałem, bo tak powoli szedł w naszą stronę. Nawet w sumie on zbiegał z tej góry tam, o. Szczerze nie wiem, czy dzisiaj idziemy już w sumie, skoro tam był ten niedźwiedź, bo...
No, dawaj drugą stroną pójdziemy.
Ale to ogólnie są niedźwiedzie, człowieku. Ej, czajcie to? Zobaczcie, patrzcie jak to wygląda, nie? Wyobraźcie sobie, że to jest opuszczone i może jest, chociaż tu ludzie mieszkają. Wyobraźcie sobie, że tu idziecie o takiej północy, nie? Wchodzicie do tego domu, no to trochę creepy wygląda, tak strasznie, nie? Wam powiem. <laughs> Ale idziemy, idziemy. Ale no, są tu takie budynki.
Jest creepy, tam wejść człowieku, nie?
<laughs> No tam przecież jest otwarte, zobacz.
Teraz w nocy. No, piernicze.
<laughs> Nieźle, nie no.
Ale my sobie zarzucamy, nie?
Urbexów to nie będziemy robić na tym kanale, ale no, ciekawie.
Czyli na takim kanale nie będziemy robić urbexów w Rumunii, nie?
<laughs>
Jeszcze w Polsce to pół biedy, no. Ja przed chwilą panią widziałem, która
No to o tym mówiłem, że creepy trochę, nie?
stoi gdzieś, kurde, 50 metrów od nas w oknie i się patrzy, nie?
<laughs> No to mówię, że creepy trochę, nie? No tutaj nie, ale no tam ta chatka tam przed chwilą co pokazałem, trochę strasznie to wyglądało, wam powiem, ludziska.
Także creepy jest. On tu na przykład nie jest, no. To jest normalne. To wygląda tu.
No idziemy, patrzcie.
Ale strasznie powiem wam jedną rzecz. Nie wiem, czy to się pojawi na filmie, ale sporo jest opuszczonych jakichś miejsc, budynków.
No dużo, dużo, szczególnie tak samo w stolicy jest dużo opuszczonych, nie?
Tak, tak. Jak przyjeżdżaliśmy przez te zadupia od stolicy właśnie tutaj, to było naprawdę bardzo zaniedbanych dużo miejsc.
No to tam wiadomo, nie? Ale no mówię, nawet w stolicy jest dużo zaniedbanych miejsc.
Tu
Macie tam też tak naprawdę koniec tego deptaka, nie? I ta rumuńska muza. I tutaj macie ten deptak w sumie główny, zobaczcie. Tutaj ludzi trochę łazi o tej godzinie jednak, nie?
Tam. No idziemy do tego sklepu i zawijamy, bo nie stać nas na razie na dzisiaj w jakimś, żeby jeść tutaj.
Na pewno jeden obiad w knajpie będzie. To wam pokażemy.
Jeden na pewno, na wyjazd na pewno jeden, ale dziennie to coś wątpię. No tu macie to.
No.
Dobra, lecimy do tego sklepu jeszcze, jak jest otwarty.
Rozmieniliśmy po tysiaku na łeb w gotówie samej i myślę, że to wydamy bez problemu. To jeszcze do tego dodajmy noclegi, nie?
No ta, no to w sumie nie tak dużo za 5 dni.
Tak, no ale jeszcze masz 2,5 stówy samolot.
Ta.
Zobaczymy, no ja już kartą raz płaciłem, bo był problem.
Z 1200 wyjdzie za wszystko, może 1300, no.
Jak nie lepiej nawet. No.
Dobra, idziemy do tego markieta. Tak idziemy, patrzcie, chatka z krzatów, taka malutka. Zobaczcie. <laughs> Yeah. To wygląda. Już jesteśmy prawie przy hotelu, idziemy tą dłuższą drogą, żeby niedźwiedź nas nie zaskoczył, także życzcie powodzenia. Tu jeszcze taki dowód, że są niedźwiedzie jednak, żeby nie było, że nie. Zobaczcie, drut kolczasty właśnie po to, żeby nie wchodził ten niedźwiedź chociażby, nie? Tutaj, bo wątpię, że to na ludzi jest, po co aż taki drut kolczasty na ludzi, ale na niedźwiedzi na pewno jest, nie? Zobaczcie, cały się ciągnie tutaj po całej długości, żeby tu nie wchodził. Także no mówię, był ten niedźwiedź, nie musicie wierzyć, ale tak jest. My zwijamy dzisiaj koniec dnia, tak naprawdę pierwszego.
Jeszcze może lajwika zrobimy.
Może live'a będziemy robić
Podaj kod najpierw do tego.
20, 24.
20, 24 i hashtag, dobra.
Hashtag, no dobra. No także ciao, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie, czy wam się podobało. Może kiedyś nagramy na niedźwiedzia, także no. Dobra, patrzcie, jaka ta recepcja, kurde. Ciao.